Witam wszystkich. Najpierw zajebiemy muzyczkę, moją ulubioną. Tak, wiejską. Wiejskie disco, disco polo. Czekajcie. Dobrze. Cieszymy, bo ten. No. Witam wszystkich. Nazywam się Piotr kropka B. Tak, pewnie mnie znacie. Założyłem niedawno nowe konto. I to takie nowe info teraz. Po pierwsze, zrobiłem instruktora mm, Word, Łódź. Tak, muszę się pochwalić. Po drugie, wjechałem w drzewo na działce, niestety. Po trzecie, razem z Darkiem, no tu katowaliśmy G D N A. Niestety się nie chciał spalić. No ale cóż, jeszcze to spalimy go. Jak przyjdzie. A właśnie, to, to już przyszedł. Tylko wam potem pokażę. Następna sprawa. Czekajcie, bo idzie tu taka fajna. Mm. Kolejna sprawa. Ehm, co tam? No, tego z Darkiem tam jeździliśmy sobie po mieście. Tam fajnie driftowaliśmy. I muza wiejska, no tak jak ta. No i ludzie się patrzyli. Następnie zamówiłem T-Ampa. Miałem zamawiać z tchomana kropka d, no ale Darek mówi, żebym sobie ten mm, zamówił lepiej z tchoman kropka c h. No i tak zrobiłem, bo tam ceny to kupiłem go za, no nie wiem czy mam, dobra powiem wam, pięćset złotych. Nowy. No zamówiłem z tego tchomana kropka c h. Paczka przyszła dzisiaj, po miesiącu oczekiwania niestety. Bo tam wiecie, tam statek jakiś tam coś, prom tam, a nie wiem już, jakieś tam cło, coś tam. No, pokażę wam tą stronkę, Tchoman C H, poczekajcie. No, nie to jest. Tu wpiszemy. Jednym paluchem. No, dobra, macie Tchoman C H. Co to jest, kurwa? Jakieś wysko nie było wcześniej. Wcześniej można było końcowa-, kupować końcówki, głośniki za pięć, za pół darmo. Co to jest? Nie wiem, kurwa, jakiś. To chyba wina serwera, coś serwery. No, a pewnie za dużo ludzi chciał kupować te końcówki. Dobra, chuj z tym. No, to wam pokażę zaraz T-Ampa. To jest T-Amp. Mm, yy, nie, T-Samp, bo to tam tak chińskie oznaczenie. T-Samp trzy tysiące. Pokażę wam. To przyszło dzisiaj. Uwaga. A, dwa siedemset, no. Czy nie? Metalowa lunczka.
Zajebisty, nie? Metalowe. Wszystko. Takie wersja miniaturowa słyszałem, że ten, że mało zajmuje miejsca. Potencjonometry, piękne. Wskaźnik klipa. O, dzwoni coś, ja to tam potem odbieram tam. W każdym bądź razie. Dane tutaj przyszykowane na kartce. T sam Proline trzy tysiące. Dwa razy tysiąc osiemset. Proline trzy tysiące. Dwa razy tysiąc osiemset watów. W dwóch omach, kurwa. To jest moc, kurwa. Rozjebę każde głośniki, kurwa. Się chowacie. Tak. Dwa razy tysiąc osiemset watów. W dwóch omach, kurwa, to jest moc. Tutaj takie Chińczycy, nie wiem, nie postarali się, bo tak tutaj wychodzi, zobaczcie. No i tu jest wyżej, tak? A tu niżej, nie wiem. No, a nie podłączę wam niestety go dzisiaj, bo ten, tu jest wtyczka i ona, kurwa, tam jest napisane yy, trzysta osiemdziesiąt voltów, sto amperów, a ja mam w gniazdku dwieście czterdzieści. I kurde ten, jak włączyłem, to mi wyjebało te korki wszystkie. I kurwa, nie wiem, to teraz to, nie wiem jak to zrobić, trzeba do energetyki i oni chyba włączą mocniejsze tam coś, nie wiem. No, noszę taką maskę, wam powiem. Czekajcie. O kurwa. Bo boję się, bo chodziłem tak po mieście i oni się śmiali wszyscy ze mnie i potem zdjęcia robili i to na Facebooka i na YouTubie filmy takie robili brzydkie, to ja to muszę w masce chodzić teraz. No i czasami tak mi się aż płakać chce, to wtedy biorę i ten. Płaczę tak i tego psa tak biorę i on mnie pociesza ten. Tak, o, taki pies. No, bo mi się płakać chce. No, niestety. No i tu jest ten T.amp i dla wszystkich frajerów, hejterów, którzy mi nie wierzyli, kurwa. Ten nagrywam, że mam, kurwa, tempa i teraz w dupie mam was. I zobaczycie, kurwa, spali tego waszego kamelona, kurwa jebanego. No. I z Darusiem spalimy i będzie kites. No. I ten. I nie zamawiać takich samych, bo kurwa zobaczycie. Bo to będzie chamstwo, jak takiego samego zamówicie sobie. Jeszcze zamówiłem y, tego, Bass Reflex. Czekajcie, bo to... O, taki przyszedł Bass Reflex. Taki, taki. Zaraz, bo tu nie widać. No, taki krzywy trochę. Jak się postawi, to wystaje.
To będzie do tej B M, dwóch B M, osiemnaście cali. Tu mi się coś rozwaliło w tampie nóżka. Nie wiem, tam podczas transportu. Taka śruba odleciała tu, jedna. Jak ten, jak ten temp przychodził, t.sam, przepraszam, przychodził. I taka mała wyleciała śruba. To w paczce było wszystko, nie wiem, to tam pewnie zapasowe dali to. Śruby. No, aha, i wam pokażę coś jeszcze. Mm, to. Bo się wkurzyłem ostatnio, jak mnie zaczęli jechać na YouTubie. Same łapy w dół miałem i ten. I strzelałem sobie na strzelnicy. No to tyle. Pozdro dla Darusia, dla Kamilom jeden dwa trzy, bo on ma bogi. Pozdro dla tego, no. Pozdro dla tam wszystkich vlogi maniaków i S T X-maniaków, bo to jest najlepsze, to się to gówno. No i pozdro dla tego, dla mojej dziewczyny, bo będę miał dziecko niedługo, no. I tyle, kurwa. I jebać hejterów, tonsiromaniaków i tyle. I mój kurwa T-amp, T-samp, kurwa. I to jest najlepszy, kurwa, T-samp. I tyle. I na razie, kurwa.